Dzisiaj no taki tytuł, mam nadzieję, zachęcający dla wszystkich, którzy lubią się zastanawiać, co zrobić, żeby nic nie robić, a jednocześnie robić wiele. O tym będziemy dzisiaj mówić. Tytuł zagadkowy, enigmatyczny, ale gwarantuję Państwu, że dojdziemy na pewno do konkretów. Naszymi gośćmi, ekspertami tego wieczora są mediatorzy i pedagodzy z Fundacji Międzypokoleniowa Akademia Rozwoju, Beata Janowska, witam cię serdecznie, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam.
I Bogdan Janowski, równie serdecznie witam.
Dobry wieczór.
Jest tak, że gdy dopada nas taka codzienna pogoń, to marzymy sobie o wolnych chwilach, o takim słodkim nic nie robieniu, ale zarazem robimy wiele, żeby nigdy go nie zaznać. No bo szkoda, no bo warto nie robić nic, jednak czasami to się przydaje. Bowiem kiedy nic się nie dzieje, to zdarzają się czasami, a nawet często bardzo ważne rzeczy. Dzisiaj będziemy zastanawiać się nad tym, co zrobić, żeby zatrzymać się i tak żyć no mniej śpiesznie w kontakcie z samym sobą. To jest właśnie to, do czego Państwa chcemy dzisiaj zachęcać, do tego, żeby w tym czasie, który wydaje się być leniwy, za który się oskarżamy czasami, no bo lenistwo to przecież jeden z grzechów głównych, to przecież nic dobrego. W czasie, gdy się lenimy, to można by zrobić wiele rzeczy, ale właśnie, czy nie można zrobić czegoś dla siebie w tym czasie, który, no ktoś inny powie, no co się lenisz, co się wylegujesz, wziąłbyś się do roboty, zamiast tak nic nie robić. No, czasami możemy bardzo głęboką i powiedziałbym dogłębną wręcz pracę wykonać, nie robiąc nic, mając czas dla siebie, mając w tym czasie kontakt ze sobą i jednocześnie pozwolić sobie na taki zmysł krytyczny wobec tego, jak wygląda nasze życie. Nie mówię, żeby je krytykować, ale zmysł krytyczny to taki, który pozwala na to, żeby zobaczyć, co jest dobre, a co złe i w jakich proporcjach występuje. Dzisiaj będziemy właśnie nad tym się zastanawiać, jak sobie na to pozwolić, ale również będziemy próbowali się mierzyć z tym, jak właściwie znaleźć czas na to nic nie robienie, tak zwane nic nie robienie, bo ujmijmy to w cudzysłów dzisiaj, bo przecież doskonale wiemy, jesteśmy ludźmi bardzo zajętymi w tym XXI wieku, który nas dopadł nie wiadomo kiedy i po prostu trudno nam nie robić nic.